Polskie Stronnictwo Ludowe idzie do wyborów z hasłem Samorząd, tu zaczyna się Polska. Podkreślamy znaczenie energii społecznej, jaką wkładają ludzie w zarządzanie małymi wspólnotami lokalnymi. Jest takie litewskie przysłowie, nawet małej kałuży odbija się niebo. Ja parafrazując to przysłowie mówię, niezależnie od tego, czy pełnimy funkcję sołtysa, radnego gminy, powiatu czy województwa, możemy zmieniać naszą Polskę. Polskie Stronnictwo Ludowe kłania się wszystkim społecznikom, którzy w tej małej ojczyźnie troszczą się o to, aby sprawy szły w dobrym kierunku. Polskie Stronnictwo Ludowe w regionie świętokrzyskim, współodpowiadając za rządy przez ostatnie kilkanaście lat, zaprasza do takiej współpracy. Budujemy wspólny świętokrzyski dom. My nie wykluczamy nikogo, nie mówimy, ci goście są z układu, trzeba ich wyrzucić, może zamknąć nawet do więzienia. Owszem, jeśli były błędy, trzeba pomagać, trzeba mówić nie tak, natomiast absolutnie nie jesteśmy zwolennikami tego, żeby wszczynać taką świętokrzyską wojnę. Stąd zaproszenie PSL-u do współpracy dla wszystkich środowisk politycznych. Kłaniamy się dzisiaj też opozycji za to, że czasami potrafi wyjść ponad te partyjne podziały i za niektórymi sprawami zagłosować na tak, jak chociażby jednogłośnie przyjęta strategia rozwoju regionu czy koncepcja zagospodarowania przestrzennego na lata do 2030 roku. Także warto być razem. Oczywiście spierajmy się, ale merytorycznie taka będzie ta kampania ze strony PSL-u. Bądźmy razem 16 listopada.